Dalej robię show na kolejne. To jest baby. Mamy tutaj swoje życie. Mamy tutaj swoje życie. Życie. A ja mam tutaj życie. Życie. I wiem, kim ty jesteś, wiem, kim ty jesteś, wiem, kim ty jesteś, wiem, kim ty jesteś, to ja wiem. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Wiem, kim ty jesteś, wiem, kim ty jesteś, nie mów do mnie, ej koleżko, tylko mów do mnie Ala, Ala, mów do mnie Ala, Ala, bo mamy swoje serca tu, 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 mamy swoje serca tu, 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 mamy swoje tu serca. I robimy tu show na kolejne, bo to jest baby. I robimy tutaj, mamy swoje serca. Tutaj mamy swoje serca i komentarze. Mamy tutaj twoje serca. I wiemy, że jestem najlepsi. Jesteśmy. Widzowie, jesteście najlepsi. Widzowie, jesteście. Widzowie, jesteście najlepsi. Jak ja mam wam dziękować, więc robię wam piosenkę. Jutro też będzie może. Jeśli bijecie kolejne, jeśli bijecie kolejne, jeśli bijecie kolejne tu. Dalej robię show na kolejne, bo to jest baby. Podbijamy nasze serca, podbijamy nasze serca, podbijamy nasze serca. I tutaj teraz, tutaj, tutaj teraz, tu, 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 tu teraz, mamy tutaj teraz, te, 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 te teraz, mamy tutaj teraz, mamy teraz, mamy tutaj, kochanie, jesteś tu potrzebny. Ja mam widzów, ty nie jesteś mi tu potrzebny. Ja mam tutaj widzów, ty nie jesteś mi potrzebny. I w ogóle, no i tutaj są kolejne, bo to jest troll. I kolejne, mówię do ciebie goodbye to, goodbye to, goodbye to.